Zobaczmy dalej. Ciężkie ramki, ładnie zalane, no ale nic nie poradzimy. No tutaj widzicie spory osyp. Zaraz próbuję znaleźć na dennicy jeszcze matkę, ale podejrzewam, że może się już to nie udać. Ja podejrzewam, że jej może już nie być od jesieni nawet. Wtedy to się na pewno nie uda. Mogę ją wynieść. No dobra. Pomyślę, co z tym zrobić i tyle. Dobra, to trzymajcie się i do następnego odcinka. O właśnie, w następnym odcinku, tam widzicie w oddali, kupiłem kontener lodówę. To będzie moja pracownia do pszczół. Będzie tam trochę rzeczy. Przyjechały też nadstawki, które rozpakuję i pewnie dodam z tego jakąś krótką relację. A wy co?